Czwarty tom, 16 listopada 1900 roku. Jezus zamyka serce Luizy w swoim Najświętszym Sercu i daje jej swoją boską miłość jako serce. Dziś rano przyjęłam Komunię Świętą, a mój ukochany Jezus pokazał mi, jak moje wnętrze usiane było kwiatami i było w kształcie chaty. On przebywał w środku, w pełni wypoczywał i się delektował. Widząc go w takim położeniu, powiedziałam: Mój najsłodszy Jezu, kiedy zabierzesz moje serce i całkowicie dostosujesz je do Twojego serca, tak abym mogła żyć życiem Twojego serca? Kiedy to mówiłam, moja najwyższa i jedyna dobroć, Jezus, wyciągnął włócznię i otworzył moje ciało od strony serca. Następnie wyciągnął swoimi rękami moje serce i przyglądał mu się bacznie, aby sprawdzić, czy jest obnażone i czy posiada cechy, żeby móc przebywać w Jego Najświętszym Sercu. Ja też na nie spojrzałam i ku mojemu zdziwieniu zobaczyłam, że były w nim odciśnięte po jednej stronie krzyż, gąbka i korona cierniowa. Kiedy jednak chciałam obejrzeć moje serce z drugiej strony i od środka, gdyż wydawało się opuchnięte, tak jakby miało się otworzyć, mój ukochany Jezus zabronił mi tego i powiedział do mnie: Chcę cię umartwić, nie pozwalając ci zobaczyć wszystkiego, co wlałem w twoje serce. Ach tak, tutaj, wewnątrz tego serca, znajdują się wszystkie skarby moich łask, które ludzka natura jest w stanie w sobie zawrzeć. W tym momencie zamknął je w swoim Najświętszym Sercu i dodał: Twoje serce zdobyło na własność moje serce. Tak więc jako serce daję ci moją miłość, która da ci życie. Podszedł więc do części odpowiadającej sercu i wysłał trzy tchnienia zawierające światło, które zajęły miejsce serca.
Następnie zamknął ranę i powiedział do mnie: Teraz powinnaś bardziej niż kiedykolwiek skupić się w centrum mojej woli, mając za serce jedynie moją miłość. Ani na jedną chwilę nie powinnaś wyjść z mojej woli. Moja miłość znajduje w tobie swój prawdziwy pokarm, jeśli we wszystkim napotka w tobie moją wolę. W niej znajdzie swoją radość oraz prawdziwą i wierną odpowiedź na miłość. Następnie zbliżył się do moich ust i wysłał mi jeszcze 3 tchnienia i jednocześnie wlał we mnie słodki napój, który całkowicie mnie upoił. Następnie jakby z zapałem powiedział: Spójrz, twoje serce jest w moim sercu, dlatego nie jest już twoje. I całował mnie i całował oraz czynił mi tysiące delikatnych gestów miłości. Któż jednak mógłby opisać to wszystko? Nie jestem w stanie tego wyrazić. Któż mógłby opisać, co czułam, kiedy znalazłam się w swoim ciele? Mogę tylko powiedzieć, że czułam się tak, jakbym już nie była sobą, bez namiętności, bez skłonności, bez pragnień, całkowicie zanurzona w Bogu. Po stronie serca czułam delikatny chłód w porównaniu do innych części.